Witaj. Zrobimy sobie czytanie na miesiąc maj. Weź, co z Tobą rezonuje. Zaczniemy od ogólnej energii miesiąca. Więc widzę, że to może być dobry miesiąc, w którym poczujesz, że coś się wreszcie wyrównuje. Jest satysfakcja z tego, co już masz, ale też potrzeba balansu, żeby nie przesadzić w żadną stronę. Możesz dostać coś od kogoś, pomoc, uznanie, uwagę. Zasługujesz na to, więc przyjmuj to z otwartością. A co Cię zaskoczy? Zaskoczyć Cię może jakaś emocjonalna sytuacja, jakiś flirt, propozycja albo niespodziewana wiadomość, ale uwaga, może to być coś uzależniającego albo nawet trochę toksycznego. Nie wszystko, co wydaje się romantyczne czy słodkie, jest zdrowe. Zachowaj czujność. Na co uważać? Uważaj, żeby nie dać się wciągnąć w coś pod wpływem impulsu. Możesz poczuć ogromny zapał i chcieć działać od razu, ale musisz się bronić przed naciskiem z zewnątrz. Stawiaj granice. Nie wszystko musisz robić tu i teraz. W miłości i relacjach jest potencjał na coś pięknego. Pełnię emocji, stabilność, szczęście. Ale wszystko zaczyna się od małych kroków. Może pojawić się ktoś nowy, kto wniesie świeżą energię, albo w obecnej relacji pojawi się więcej entuzjazmu i lekkości. W pracy i finansach możesz czuć się trochę zagubiony. Za dużo opcji, za dużo myślenia, a co jeśli? Jest też żal za czymś, co się nie udało. Ale nie skupiaj się nad tym, co nie wyszło. Zacznij od nowa i wybieraj mądrze. Nie kieruj się tylko emocjami. Rada jest taka, że skup się na tym, czego naprawdę pragniesz, bo wszechświat ci sprzyja. Ale musisz jasno wiedzieć, czego chcesz, jasno to określić. Nie bój się marzyć, ale też zrób coś konkretnego, żeby to marzenie się spełniło. Zacznij od jakichś małych kroków, które cię do tego przybliżą. Daj znać w komentarzu, czy ta historia jest o tobie.